Co?
Nawet w niego nie wlazłem.
Jestem na radiacji.
No znajdź drzwi. O! Pomożesz mi? Światełko? Po, tak. Jak, e, jak jesteś martwy i pe-, pe-, pojawi się takie światełko z takim dźwiękiem jakby dzwoneczka, a pojawi się takie... Mm,
A, mam jakieś czarne drzwi z znakiem nuklearnym.
to są białe drzwi.
No, mam jakieś białe drzwi z kłódką.
E, Jezu, białe. E, te. Żółte.
Tak, ja tam weszłem i są tu takie białe zablokowane. Masz do nich klucz? Czy coś?
Gdzie ty jesteś?
No jestem tam na radiacji.
Pewno?
No. No jestem przy tych drzwiach. Słyszałem potwora.
Taki krzyk to to jest ambient. Nie każdy dźwięk, który jest, się w-, e, jest w tle, to jest potwór.
No to słyszę.
Ja się wróciłem.
Jesteś?
No jestem na radiacji, ale nie mogę cię nigdzie znaleźć.
No bo jestem przy tych białych drzwiach.
W jakich białych drzwiach?
No tam y, były te żółte drzwi.
O.
To jestem obok nich, siema. Sprawdzę, czy jesteś radioaktywny. Nie.
Ra-, ty jesteś radioaktywny. Nie ma do tego klucza. Czy to jest Skin Stealer? O!
Czekaj. Masz?
No nie!
Hmm.
Może to zadziała. Zadziałało!
Ej, mordo, gdzie jesteś?
Na dole.
The Dark Room.
Stań, zobacz, czy te drzwi są otwarte.
Tak.
Zobacz, czy te drzwi są otwarte.
Które? Nie, loket.
Te.
Loket.
O. Dobra. Skaczemy?
Trzy, cztery.
Ryz. Wii.
O nie!
Eee, czy to jest? Nie.
Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Jest tu wyjście? Tu nie ma wyjścia chyba.
Tam jest Skin Stealer.
Co to było?
Skin Stealer! Mówię już trzeci raz.
E, w męskiej toalecie ktoś e, ten. Żyga. Czerwone drzwi.
Co potrzeba?
Red card potrzebujemy.
Nie mamy red. Mam tylko e, red e, ten. Mam tylko red key.
Co mi się tak glitchuje gra? Ej, co mi się tak glitchuje gra?
Nie wiem.
Czekaj. Muszę coś zrobić w ustawieniu. Mi tak jakby jak ruszam ekranem, to mi się takie dziwne ten robi.
Blue, mam Garage Access card, mam niebieską kartę.
Co mi się dzieje? Mam jakąś zgliczowaną grę.
Ty jesteś zgliczowany, kurde.
Ale serio ja mówię.
Szukaj walwów.
Nie mogę, bo mi się... Serio? Jak ja ruszam kamerą, to wszystko się staje rozmazane.
E, zjedz e, ten. E, tabletki. Bo to jest sanity, a nie kurde ustawienia.
O, jest. Co to było?
Sanity! Słuchaj, co mówię.
Siema, mordo. Cholera.
No tutaj gdzieś walwów?
Gasle.
Mogę ten wziąć?
Tam były jak...
Nie, nie mogę.
Mm.
Mam.
Co masz?
Walw. Weź. Bo dobra, nie mogę.
Mm, ja nie mogę, ja mam full.
Nawet nie masz ani jednego walwa.
Czyli, że takich rur mam.
Walwów. No.
Dobra.
No weź interakcji z tym. No nareszcie.
Um.
Czekaj, już?
Nie, bo y, potrzebujemy czerwonej karty.
Eee, słyszę wrzaski. Nie do tego. Musimy znaleźć walwy.
Tam był.
Ale słyszę bardzo niepokojący krzyk.
Eee, no znowu.
Jak patrzysz się na potwory, to ci psycha siada.
Że nie patrzeć się na potwory.
No nie.
Zarąbiście.
Nie masz walwów,
Tam był.
ale takich...
O, fuck. Się przestraszyłem przez niego. No dziadyga mnie teraz będzie goniła. Fuck, i nie mam jeszcze staminy. Mam drzwi.
O, tutaj są obydwa.
Fuck, i przez niego zginąłem. Gdzie jest? Ile masz jeszcze żyć?
Nie wiem.
Bo ja osiem.
Nara.
To uciekłeś od niego?
Tak. No. Sio.
Muszę teraz pomyśleć. Zginąłeś?
Nie.
Ja musiałem chwilę pomyśleć.
Serio pierwszy raz chyba. Podczas całego naszego...
Tak, musiałem pomyśleć.
Pierwszy raz podczas całego naszego gameplayu.
Cholera. Cholera. Spojrzał. Musiałem pomyśleć. Teraz też ten, bo ogólnie musiałem...
Hej, widzę twój łeb przez szafkę.
Nie, czekaj, bo tam jest za fotka.
Someone is inside.
Czekaj, muszę coś pomyśleć. Jak potwór... Dobra, czyli potwór ma tylko jedną drogę. Tak to rozumiem.
Byś mi pomógł szukać walwów. Nie masz walwów E Q.
Cholera.
Zobaczmy szweku Valve.
Czekaj. Nie ma potworów obok mnie?
Nie.
To dobra, ale muszę pierw zjeść tabletki. Czyli tych krążków, no nie mam.
To weź je szukaj.
Ja wiem, gdzie był jeden.
Gdzie?
E, obok e, kibla. Tam był.
Aha!
Co?
A P mi zadało.
A był tu Valve?
Tak, wziąłem.
No. To widzisz. O, cholera. Kryję wam się. Shit. Shit.
Serio?
Shit. Obok mojej szafki jest. A ile jest tu potworów?
Jeden.
Ile jeszcze potrzebne?
Mam!
Masz ostatniego?
Tak.
Potwór się goni.
Idź do tego kibla.
Why?
No tam trzeba iść.
Kot! Kot. Zadał mi H P. Kot. I zadaje H P.
Nie gadaj, że jeszcze jeden.
No, jeszcze leci dym.
Jest.
Teraz nie może mnie nikt zabić. Ja pierdzielę. Psycha mi siada totalnie.
To jest zrobione.
Musi... Fuck! Cholero!
Pa.
Jedna! Ja tak przestraszyłem. Słyszę kot.
No wal się. Głupi potwór.
A wiem. Powiesz, gdzie jest?
<laughs> O, mój kotek. Mój kotek z Mediamarktu. <laughs> Ładny. Ale...
Ale musisz szukać. O cholera. Obok mnie przeszedł totalnie. Mi spojrzał w tą szafę.
Ej, szkoda, że nie jest tak, że jak potwory, yy, że jak za długo siedzisz w szafie, to potwory już do ciebie automatycznie idą.
Jak? Nie ma tutaj nic. Chodź.
Czekaj, czekaj. Dobra. Gdzie jest?
Nie ma tutaj tego. No to w tych drzwiach tego to klopa.
Nie, to był kot.
Nie ma kodu.
To ja nie mogłem otworzyć.
O.
Zaczekaj, bo ja mam staminę.
Okej.
Siema. O fuck. Ło.
Czekaj. <laughs> Uciekaj!
Mieciu!
Uciekaj, uciekaj.
Zginę! Nara. Fajnie się żyło. Fajnie się żyło! Pa. No nie mam jeszcze staminy, chłopie. Tak, chłopie, nie żyję.
No, no.
Nie żyję. Po co otwierałeś?
Nie wiem, po prostu. Aha, to ty!
Tak.
To powiedziałem.
Daj, nie żyję.
Ej!
No. Gdzie są drzwi? Gdzie jest potwór?
Zamknąłem go tam, gdzie mamy iść.
Serio?
Tak.
Ty gnoju jeden.
Bierz, bierz rzeczy, rzeczy bierz.
Nie mogę gnoju.
Chodź na górę, na górę.
Ty gnoju, nie mam rzeczy.
Na górę i zeskocz, zeskocz z schodów. Aha, na mnie, ta, na mnie!
Nie mogę. Nie mogę, cholero. Ten potwór to gówno.
Zeskocz e, ze schodów. O, bierz rzeczy.
Zaskoczyłem. Nie mogę, cholero.
Chodź szybko.
Zabiłeś. Prawie, nie prawie.
No, no nie.
No tak, kurde. Tak, kurde, nie żyję już prawie.
No suń się.
A na tym levelu są potwory?
A.
Co?
Zabij mnie.
To nie trzeba było. Ja ci mówię, nie trzeba było otwierać tych gównianych.
Ale on teraz sobie pójdzie. Idź na te, z powrotem na ten parking, jak nie żyłe, jak nie żyjesz. I na parkingu jest.
Żyjesz, żyjesz.
No to jak żyjesz, to idź tam.
Czekaj. Muszę chwilę pomyśleć. A dobra, dobra. To teraz, jak on pójdzie, to zamykasz te cholerne drzwi.
Wraz z powrotem. Na górę, na górę, na górę.
Ty gnoju mały. Biegnie za nami.
Tak.
Winda mi się... Trzeba kod do windy. Masz kod?
Jaki kod? Nie. A to jest kartka. Try this. jeden zero trzy cztery. Voila.
<laughs> Tak, kurde. Powinni dać jeden, dwa, trzy. Deep parking. Jezus Maria, biblioteka. Mówisz, że to ta gra jest na krótko.
Party goer, serio. O. Nie gadaj.
Cholera. Te, te latarki to gówno. One nie świecą. Ej, bo ja nic nie widzę tu.
Też.
Tak, kurde.
Co? O, przyjemnie. O, drugi mow jelly. Mam czapeczkę.
Ej, mysz do mnie. Jestem przy komputerkach, tu jest bezpiecznie.
Słyszałem tego gościa. Mam, mam e, generator.
Ta, super, kiedy...
Fuzy trzeba.
Co?
Trzeba fuzy. Idę ścianą. Co to za dźwięk? O, otwarte te drzwi. Jestem... Ja mogę iść do tego.
Chodź do komputerów. Proszę przyjdź do mnie. Na sam start. Proszę przyjdź po mnie.
No ja jestem na starcie, nie że coś.
Ale nie, bo tam później są komputery.
Obok mnie był potwór.
Komputer. Chodź. Chodź.
Gdzie jesteś?
Przy komputerach.
Obok mnie był potwór. Ja jestem przy innych komputerach.
Jezu, to gdzie ty zaś polazłeś?
Nie wiem, ale obok mnie jest potwór chyba.
Czyli tutaj. Byłaś.
Ej, zagwizdnij.
No, wyjdź i chodź z powrotem. Weź też mnie poszukaj, nie, że ty stoisz w miejscu i ja przez całą, cały level.
Nie, bo obok mnie był po... Jest chyba dalej potwór.
Jest obok mnie, to teraz możesz do mnie przyjść.
Eee... Spotkamy się... U! Obok mnie jest cholera. Jestem przy komputerach. Ty ślepy zaułek. Ej, która jest godzina?
Nie wiem.
Bo ja muszę chyba już kończyć. Byłem obok windy.
Do windy idę do windy.
Co?
Idę do windy.
Nie, byłem przy tamtych komputerach, przy których ty byłeś.
No idź! Czemu ty nie idziesz? No, nasza postać, powiem tak, nasza postać jest debilem. Goni ją potwór i to zamiast iść do szafki, to ona se stoi.
Ej, kończymy?
Nie.
Nie, bo ja już muszę. Ej, Monti.
Poczekaj. Wróćmy się do levela zero.
Do którego?
To, jesteś, zrespiłeś się?
Nie. Tak.
To gdzie, gdzie ty jesteś?
Tak. Jestem przy generatorze jakimś. Przy dźwigni. Nie, generatorze.
Chodź.
Dobra, czekaj, bo ja nic nie widzę. Daj mi latarkę.
Chodź.
Us. Nie lubię takiego levelu, gdzie jest ciemno jak w cholerę.
Trzeba fuse, ja chyba wiem, gdzie te fuzy mogą być. Tu.
Um, wolę, kiedy jest jasno. Jest. Nie.
Wiesz, czemu się tutaj wracamy?
Do backrooms?
Ale wiesz czemu?
Nie.
Ta latarka w ogóle działa?
Mm, Czekaj, czekaj, bo nie, muszę tabletki. To jest łopata, e, szczotka raczej.
Gdzie był... Gdzie było wyjście? Tu?
Nie, ho. Tu. Nie, tu, nie tu.
Tu. Chodź. Ja chyba mam pomysł, gdzie mogą być te fuzy.
Ja mam teraz zrąbaną y, psychikę. Totalnie.
No to zjedz tabletki.
Ale nie. W realu.
Aha. To dobrze. Ale tam gdzieś było to. O.
Co jakby przeprowadzić tam te potwory e, z
Nie wiem.
no, normalnego backrooms do...
No serio!
Ej, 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 ej! Nie mam staminy, kurde! Ty śmieciu jeden. Ta, obok mnie są drzwi. Gdzie jesteś? Czekaj na mnie, czekaj, bo ja zginąłem. Ile jeszcze mam żyć? Pięć żyć, chłopie.
Chodź, bierz, bierz wszystko.
A, nienawidzę cię.
Przeczytajmy teraz to. If you find some paintings, look at them closer. A secret code. Dobra. Co?
Czekaj. Co masz na głowie? Czemu ty jakby mia- masz y, czapkę urodzinową na głowie?
Wzio- znalazłem. O, jest tutaj coś. My. M. M, M, E. Czekaj. Jest tutaj jakiś kod? Jakaś szafka?
Tak, to są kody.
Jest! Tutaj.
Gdzie?
Tu. M.
Mary, Mary, Mary.
Me... I wejdź na to i ustawiaj cyfry, jakie ci powiem, ok?
Czekaj, czekaj. Czekaj.
Me, mel.
Pie to... My, czekaj, czekaj, szukam M.
Ale jest już my ustawione.
Dobra. My nie. My E.
L, mel,
No.
melo, di. <laughs> Melody będzie. Melo.
Melo. Lo.
Eee... Nie uwierzysz.
No.
Melon.
Melo. No.
Melon. We...
Co to było?
<laughs> E, Fuse, weź Mov Jelly, bo ja już mam dwa.
Ja mam y, jelly, no. A fuse...
To weź.
Y, no wziąłem jelly.
Weź Mov Jelly. Jest tutaj przecież.
No mam jelly.
Dobra, to czekaj.
Nie.
Use.
Zabrałem. Mam be...
Dobra, chodź.
A, ładnie bekasz.
Teraz się trzeba cofnąć.
Jakbym ja miał... Ja mam już zrytą psychikę. Czekaj na mnie. Gdzie ty?
Wracam do radiacji.
Tak, kurde, ja jestem na środku mapy. Którędy ty poszłeś?
Uhuhu.
Chłopie, którędy ty poszłeś?
Nie wiem, bo wró- wróciłem się do radiacji. Szukam teraz tych drzwi.
Eee, no to będzie ze mną problem.
Ej, Mov Jelly jest su- e, w cholery useful.
Nie wiem. Nie wiem, gdzie jestem. Jestem tam, gdzie byłem.
Ja jestem już w office. Tu. A nie?
Dziele, co to było? Co to było? Przeszłeś?
No ja już jestem w office.
Nie wywaliło. W menu jestem.
Skąd? To dołączaj.
Ale nie, bo ty po mnie nie wrócisz chyba. Wrócisz po mnie?
Tak, ale dołączę.
Czekaj, bo mnie...
Jezu, gdzie ja jest? Mam.
Wiesz, gdzie ja jestem?
A dołączyłeś?
Tak. Jestem przy yy, szafce i przy, przy tamtych korytarzach. Jestem w szafce i tam, gdzie były te. Ten, tam gdzie szli.
Mamy prąd.
Tak, kurde, śmiesznie, jak ja jestem gdzieś indziej.
Jesteś jeszcze w tym? W lobby? W sensie w levelu zero?
Nie. Tak.
No to, to, to level zero to jest lobby. Czemu w lobby światła nie, się nie ma?
Jest. Ej, Monti, muszę kończyć. Pa.
A. Dobra, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączacie na Discorda w opisie. Do zobaczenia. I cześć.